W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy w Chrystusie, proponuję wam, abyście uczynili te modlitwy aktem wiary i oddania. Każde wypowiedziane słowo jest krokiem bliżej Boga i Jego nieskończonego miłosierdzia. Nie pozwólcie, aby te błogosławieństwa się rozproszyły, ponieważ Pan ma wielkie cuda czekające, by wylać je na was. Przyjmijcie Jego miłość sercami pełnymi ufności i wdzięczności. Bądź uwielbiony, o Panie, w każdej chwili mojego życia, zwłaszcza w tej chwili spokoju i odpoczynku, którą mi udzieliłeś. W tej chwili pokoju moja dusza wznosi się ku Tobie z wdzięcznością, uznając Twoją stałą obecność, która towarzyszy mi przez wszystkie moje dni. Ty jesteś moim wiecznym schronieniem, bezpiecznym miejscem, gdzie moja istota czuje się w pokoju, gdzie znajduję pocieszenie i ulgę na koniec długiego i męczącego dnia. Gdy słońce zachodzi, a ciemność zaczyna otulać dzień, zbliżam się do Ciebie z pokorą i czcią, szukając Twojego odpoczynku i spokoju, który tylko Ty możesz udzielić. Przez cały ten dzień wkładałem cały swój wysiłek i poświęcenie, aby dać z siebie wszystko, aby być odbiciem Twojej dobroci i miłości. Starałem się postępować sprawiedliwie, zawsze szukając dobra w każdym czynie i w każdym słowie, z nadzieją, że moje życie będzie świadectwem Twojej miłości i Twojego światła. Teraz, na koniec tego dnia, staję przed Tobą z sercem pełnym wdzięczności, ufając, że udzielisz mi niezbędnego odpoczynku, aby odnowić moje ciało i ducha i moja dusza chroni się w Tobie, wiedząc, że w Twojej obecności znajdę pokój, którego tak bardzo pragnę. Dziękuję Ci, Panie, za Twoją stałą obecność i Twoją nieskończoną miłość, która mnie nie opuszcza, za bycie zawsze u mojego boku, prowadząc mnie na każdym kroku, jaki stawiam. W każdej chwili, w każdej sekundzie mojego życia Ty jesteś moim wsparciem i moim przewodnikiem. Dziękuję za błogosławieństwo, jakim jest pokój, który ofiarujesz mi każdej nocy. Pokój, który odnawia moje siły fizyczne i duchowe, pozwalając mi odpoczywać bez lęku i troski. Wiemy, że w Twojej miłości i Twojej dobroci zawsze znajdujemy to, co potrzebne, aby uzdrowić się i odnowić.
Ty jesteś moją skałą, moim niezłomnym obrońcą, schronieniem, gdzie znajduję bezpieczeństwo i spokój pośród burz życia. Moja ufność w Tobie jest pełna, ponieważ wiem, że w Twojej obecności zawsze znajduję schronienie i bezpieczeństwo, którego szuka moja dusza. Ty podtrzymujesz mnie w chwilach niepewności i w wyzwaniach, które stawia przede mną życie. Pośród wzlotów i upadków, chwil radości i smutku, podtrzymujesz mnie swoją wieczną miłością, dając mi siłę, by iść naprzód z odwagą. Dziękuję Ci, Panie, za nadanie celu i kierunku mojemu życiu, za bycie światłem, które oświetla moją drogę w ciemności, za bycie przewodnikiem, który pokazuje mi drogę do pokoju. To Ty dajesz mi jasność, abym wiedział, dokąd mam iść, abym szedł z ufnością i bezpieczeństwem, bez lęku o przyszłość. Nie mam wątpliwości, Panie, że w Tobie znajduje się prawdziwe źródło życia, nadziei i miłości. W Twoim świetle możemy iść bez lęku, ufając w pełni Twojej nieskończonej mądrości, która prowadzi nas do pełni. Ty jesteś wielki i potężny i wyciągasz swoją rękę, aby uwolnić mnie od wszelkiego zła, od wszelkiej groźby, która czyha na moje życie. Dziękuję za oddalenie ode mnie cieni, które próbują zaciemnić moją drogę, za uwolnienie mnie od pokus i rozproszeń, które oddalają mnie od Ciebie. Już się nie boję, Panie, upadku w egoizm lub w pokusy, które życie stawia na mojej drodze, ponieważ Twoja miłość mnie umacnia. Ty napełniasz moje serce tak ogromną miłością, że uczy mnie myśleć o innych, służyć, dawać, nie oczekując niczego w zamian, zawsze szukając dobra innych. Moja dusza raduje się w Twojej miłości, ponieważ wiem, że tylko w Tobie mogę znaleźć prawdziwy pokój, głęboką radość, która przewyższa wszelkie trudności. Dziękuję za nauczenie mnie prawdziwego sensu życia, za pokazanie mi drogi miłości i bezinteresownego oddania. W Twojej miłości znajduję wszystko, czego potrzebuję, aby być najlepszą wersją siebie, aby żyć z celem i wdzięcznością. Dziękuję Ci, Panie, za wszystkie nieskończone błogosławieństwa, które udzielasz mi każdego dnia, za bezwarunkową miłość, którą wylewasz na mnie i za bycie zawsze moim przewodnikiem, moim schronieniem i moim pocieszeniem. Tej nocy Przed Twoją obecnością przychodzę z sercem pełnym wdzięczności i ufności, powierzając Ci mój odpoczynek, wiedząc, że tylko w Tobie znajdę pokój, którego tak bardzo potrzebuję. Proszę Cię, abyś w tej chwili spokoju nadal napełniał moje życie swoją boską miłością, miłością, która pozwala mi odnowić się zarówno fizycznie, jak i duchowo. Panie, błagam Cię, abyś nadal prowadził mnie drogą życia, prowadząc mnie ku egzystencji pełnej dobroci, radości i wdzięczności. Niech każdy z moich dni będzie pełen Twojego światła, a moje serce niech zawsze napełnia się spokojem, który tylko Ty możesz udzielić. Proszę Cię, daj mi serce hojne, otwarte na miłość, gotowe dawać, nie oczekując niczego w zamian. Serce, które nie zamyka się tylko na moich własnych troskach, ale otwiera się na dobro innych. Niech moje życie będzie odbiciem Twojej miłości, a poprzez moje czyny inni będą mogli zobaczyć odbicie Twojego pokoju i Twojej dobroci. Zachęcam Cię do dodania imienia ukochanej osoby, ponieważ ta modlitwa pomaga. Zostaw imiona swoich bliskich w komentarzach, ponieważ zobowiązuję się modlić za nich i ofiarować ich wszystkich Bogu, aby Go uwielbić. Panie, pomóż mi być narzędziem Twojego pokoju i Twojej miłości, dzieląc się tym, co mam, z tymi, którzy tego najbardziej potrzebują. Niech moje ręce zawsze będą gotowe do dawania, niech moja dusza nigdy nie będzie obojętna na cierpienie innych. Dzisiaj proszę Cię, abyś włożył w moje serce myśli i czyny solidarności, abyś nauczył mnie działać ze współczuciem i aby moje relacje z innymi były zawsze zdrowe, autentyczne i oparte na wzajemnym zaufaniu. Niech moje życie będzie świadectwem Twojej miłości, a żyjąc według Twojej woli, moje relacje niech odzwierciedlają prawdę i dobroć, których pragniesz dla wszystkich swoich dzieci. Dziękuję Ci, Panie, za przyjmowanie mnie zawsze w Twoje opiekuńcze dłonie, za okrywanie mnie Twoją miłością i za chronienie mnie przed niebezpieczeństwami, które czyhają wokół mnie. Dziękuję Ci za ochronę przed szkodami fizycznymi i emocjonalnymi, za otaczanie mnie zawsze Twoją obecnością i za ofiarowanie mi Twojej wiecznej miłości. Panie, wszelka chwała należy się Tobie, ponieważ tylko Ty jesteś godzien wszelkiej czci i chwały.
Jesteś moim wszystkim, moim schronieniem w chwilach burzy, moim pocieszeniem, gdy ból mnie nawiedza i moją nadzieją, gdy wszystko wydaje się stracone. Dziękuję Ci, Panie, za bycie zawsze gotowym mnie wysłuchać, za bycie moją stałą pomocą, gdy wołam do Ciebie z sercem pełnym potrzeby. Zawsze jesteś tam, gotów mi pomóc w chwilach mojej słabości, dając mi siłę, której tak bardzo potrzebuję, by iść dalej. Jak trudno jest stawiać czoła bitwom, które narzuca nam życie, jak pojawiają się lęki i wątpliwości, które wydają się zaciemniać moją drogę. W tych chwilach niepewności, gdy ciemność zdaje się mnie otaczać, właśnie wtedy Twój potężny głos rozbrzmiewa w moim sercu, przypominając mi, że w Tobie zawsze znajdę siłę, by pokonać wszelkie przeciwności. Proszę Cię, Panie, bądź moją tarczą ochronną w każdej chwili. Strzeż mnie i okrywaj mnie swoją miłością i swoją mocą, abym nigdy nie wątpił w Twoją potęgę i Twoją wierność. Niech Twoja obecność w moim życiu będzie stała i abym zawsze czuł Twoje opiekuńcze objęcie wokół mnie. Panie, wiem, że nie posłałeś mnie do walki, zanim nie nauczyłeś mnie stawiać czoła trudnościom z odwagą i determinacją. Ty jesteś wojownikiem, który prowadzi mnie w każdej bitwie i pragnę uczyć się od Ciebie, jak być odważnym, jak iść naprzód z ufnością, wiedząc, że nigdy nie jestem sam, ponieważ Ty zawsze będziesz ze mną. Amen. Zbliżam się do Ciebie, Panie, z sercem pełnym pokory i nadziei, prosząc Cię, abyś był mocną skałą, która podtrzymuje moje życie, tą niezachwianą podstawą, na której mogę budować każdy aspekt mojej istoty. Ty jesteś stabilnością pośród burzy, przewodnikiem, który kieruje mną w każdej podejmowanej decyzji i źródłem siły, które daje mi bezpieczeństwo i kierunek we wszystkim, co robię. Tej nocy oddaję się Tobie, ufając, że pozwolisz mi znaleźć odpoczynek, odzyskać siły i przygotować się na nadchodzący dzień. Pragnę odpocząć wystarczająco, aby obudzić się z odnowioną energią, która popchnie mnie do dalszego działania z determinacją i wiarą, stawiając czoła wszystkiemu, co przygotowało dla mnie życie.
Nie chcę wpaść w pułapkę błędnego myślenia, że jestem sam w tej podróży życia. Pomóż mi pamiętać, że zawsze jesteś u mojego boku, że bez względu na to, jak trudne wydają się okoliczności, nigdy nie jestem naprawdę sam, ponieważ Ty idziesz ze mną. Proszę Cię, abyś prowadził mnie do życia z radością i wdzięcznością, otoczonego tymi, których kocham i którzy mnie otaczają, aby każdy dzień był okazją do dzielenia się chwilami pokoju, miłości i harmonii z nimi. Niech radość, którą czuję w Twojej obecności, odzwierciedla się w moich relacjach i w chwilach, które dzielę z innymi, abyśmy byli odbiciem Twojej dobroci i miłości. Pobłogosław moje ręce, Panie, aby nigdy nie zmęczyły się walką o sprawiedliwość i prawdę. Niech moje czyny zawsze będą kierowane Twoją wolą i abym nigdy nie stracił zapału do czynienia dobra, bez względu na to, jak trudne są okoliczności. Niech każdy wysiłek, jaki podejmuję, choćby najmniejszy, będzie krokiem ku światłu i miłości, których nas uczysz. Daj siłę moim stopom, aby mogły dalej kroczyć drogą prawości, z pewnością, że zawsze będę pod Twoją ochroną, idąc bezpiecznie ku celowi, który dla mnie przeznaczyłeś. Niech moje życie, Panie, będzie stałym świadectwem Twojej bezwarunkowej miłości i Twojej nieskończonej dobroci. Niech w każdym kroku, jaki stawiam, mogę odzwierciedlać Twoje światło i Twoją łaskę, prowadząc innych ku Tobie poprzez moje słowa, moje czyny i moje myśli. W każdej chwili chcę być narzędziem Twojego pokoju, zawsze szukając Twojej woli i rozciągając Twoje współczucie na wszystkich, którzy mnie otaczają. Panie, w Tobie znajduję siłę potrzebną, by każdego dnia iść naprzód z nadzieją, a w Twojej obecności znajduję pokój i odpoczynek, których tak bardzo potrzebuje moja dusza. Niech moje życie będzie odbiciem wszystkiego, czym Ty jesteś: miłości, światła, sprawiedliwości i pokoju. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bracia i siostry, jeśli czujecie, że ta modlitwa oświeciła wasze serca, naciśnijcie „Lubię to” i udostępnijcie, aby ta modlitwa dotarła do tych, którzy jej potrzebują. Rozszerzajcie błogosławieństwa, gdziekolwiek pójdziecie. Nie zapomnijcie nacisnąć subskrybuj, aby każdy dzień był nową drogą ku większej bliskości z Bogiem.
Ale pamiętajcie, jeśli przegapicie tę okazję, możecie stracić błogosławieństwo, które Bóg przygotował specjalnie dla was i waszych bliskich.